Duża złota paczka. Lecimy. Pomijamy. Walker Peters. Paczka za 85 tysięcy monet. Z żetonem. Jest walkout. Milinkowicz Savic. Sadiku. Poza tym nic. I pik. Malej Pessina. 4 na 5. Mogę go testować. Przepalamy pierwszy skład na dwie paczki z 20 piłkarzami 84+. A oto drugi skład na dwie paczki z 20 piłkarzami 84+. Czas na złotą paczkę. World Pros. To czas na paczkę z 20 piłkarzami 84+. Jest. Man of the match. Havertz. 88. Jest Pessina. Z 5 gwiazdkami sztuczek. Joan Jordan. O, jest Neymar. Nie zwróciłem uwagi. I Sabali.
A oto druga paczka z 20 piłkarzami 84+. Jest rodzinowa. Brazylia. Ech. Szkoda, że to nie jest Vinicius. Chętnie bym go trafił. Jeszcze Kier. Jak ten talerz? 5 na 3. W mojej opinii lepszy od Alexa Sandro. A, i duplikat Saila. Ile kosztuje talerz? 100 tysięcy. Nawet mniej. Przepalamy pierwszy skład na pika z Herosem. Przepalamy drugi skład na pika z Herosem. I teraz czas na paczkę z 5 piłkarzami 84+. Pomijamy, bo walkoutu nie ma. Albo ja jestem ślepy. 8-5 max. Okej, to jest trzeci i ostatni skład na pika z Herosem. I zobaczmy. To jest pik z Herosem mundialowym lub fantasy. Czyli zwykłych nie ma. 1 z 3, 87+. I zobaczmy, czy będzie lepiej, czy gorzej. Capdevila, którego już mam. Zbugowany Papin i Ljungberg. Biorę Papina. Niestety.